Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagramy sobie na waszych mapach znowu. Yy, zagramy sobie zadymę postacią, nie wiem jaką, może być Karl w sumie. Mam nadzieję, że jakieś fajne mapy będą od was. Aha, sorry, że, sorry, że nie było filmów ostatnio przez chyba dwa dni albo trzy dni. Ale mamy dużo roboty. O, ja jestem tutaj. Jestem napastnikiem, o, to ciekawe. Czyli oni mu... Podaj, podaj, podaj. Ej, gdzie idziesz? Tutaj musisz do mnie podać. Melissa, no podaj. Dzięki, ale i strzał. Gol! jeden zero, Maciek strzelił gola. Ale ładna bramka. O, kolejne podanie dostałem. I czy wykorzysta? Jest gol. dwa zero. Dwa gole Maćka. Najlepszy zawodnik tutaj zdecydowanie. Ej, czemu? Co to ma być? Maciek gwiazdą gry powinien być. Halo. Dobra, ale to nieważne. I tak jestem najlepszy. No, łapka w górę dam. Bardzo fajna mapa. No i jeszcze raz sobie tak gram, bo taka krótka gra. Lecimy dalej. O, tutaj już coś innego. To już jakaś zwykła mapa. No ja wolałem tamtą. Nie musiałem nic robić, nawet strzeliłem sobie dwie brameczki. No i moi koledzy już umarli niestety. Ale ja spróbuję pokonać. O, mam tutaj ulta. Aj, ale trochę zmarnowałem. Niestety. Wow, jak on to zrobił? A, dobrze, dobrze. Odbiór ładny. I lecimy z kontrą. O, tam zabicie go. Ja podam tutaj na skrzydło. Aj, niestety mój kolega zginął. Jestem sam na trzech, więc y, się wycofam. Wrócę do defensywy. Dobra. Oj, tutaj próbuję jakiś rajd skrzydłem, ale nie uda mu się na pewno. Oj, oj, oj. Atakuje mnie tutaj. O, spróbuję obronić kolegę. Zabiję tego. No, strzelaj, strzelaj! Aj, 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 bramkarz obronił niestety. Ale było blisko. Bardzo dobra akcja naszego zespołu. O, już mam jeden na jeden tutaj. Spróbuję mu dać. O nie, bomba jakaś. Nie zauważyłem. Uuu, ale go zabiłem. No dawaj, do środku, do środku. Patrz, wbiegam tu. Aj, stracił piłkę niestety. Mój kolega z zespołu. Aj, zginąłem niestety. Ale teraz mamy bardziej wyrównany mecz. To dobrze, bo muszą emocje być. Jakby to, jakbym tak wszystko wygrywał, byłaby nuda. Ojoj, bomba. O nie, kolejna bomba. Kurde, co to ma być? Czemu one są takie niewidoczne? Co jest? Kolejna bomba. Nienawidzę tych bomb. One są takie... No niefajne są, bo nie widać ich, tylko nagle się ten... O, zabiję tego teraz. Aha, masz za karę, za te bomby, śmieciu.
Dobra, trzech na jednego jesteśmy. Już końc-, końcówka meczu. trzydzieści sekund. O nie, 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 halo, broń tam, broń tam. Nie, <laughs> kurde. Jak to? Dobra, teraz trzeba zaatakować. O, zrobię tako. Ajajaj, nie wyszło. dziesięć sekund do końca, już to chyba jest nie do odrobienia. Ale się nie poddaję oczywiście. Nie, jeszcze nam drugą. Kurde no. A, pechowo. A to on... Bo tam ten ma jakiś... A nie, bez sensu. Pechowo, ale w ogóle beznadziejna mapa. Łapka w dół leci. No i to tyle chyba. Nie mam żadnej skrzynki do otworzenia, więc po prostu do widzenia, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oczywiście.